O kurwa. No, pierwsza gleba zaliczona. Siemanko, witam na kanale Mazury Fishing Team. W sumie to wstęp nagrywam dopiero pod sam koniec łowienia, bo myślałem, że nic z dzisiejszego odcinka nie będzie. Od rana miałem po prostu pecha, ale jednak odcinek powstanie, bo udało się coś złowić. Zapraszam do oglądania. Jezu. Ja pierniczę, jakie branie było. O kurczę, to słuchajcie, to jest trzeci rzut chyba dzisiaj. Ale mi ciśnienie podskoczyło. Ciekawe, czy to był kleń, czy jazik. <laughs> No nie potrzebuję kawy. Słuchajcie, sam początek, pierwsze miejsce od razu. Piękne branie z piękną rybą, ale niestety szybko się odpięła. No trudno. Spróbuję pod gałązkę puścić. Ostatnio w ten sposób właśnie złowiłem fajnego klenia. Myślę, że na pewno tam jakaś ryba stoi, o ile nie uciekła, jak tutaj wchodziłem. Piękne miejsce. O Jezus, słuchajcie, miałem znowu branie. Bardzo delikatne tym razem. Kurczę, tak myślałem, że to może stać ryba. Nie wiem, czemu się one dzisiaj nie wcinają. Jezu! Prawie mi wyrwał wędkę z ręki. To jest niewiarygodne. Ja czegoś takiego to nie miałem jeszcze. Nie wiem, co się stało. Nie wiem, czemu ta ryba się nie wpięła.
Pewnie się nie wciął przez ten balon na plecionce, ale łowiąc z takiej odległości nie da się inaczej. Ale jakie branie, ja nie wiem, co to było. Nie wiem, czy to był kleń, czy to była inna ryba. Spróbuję na Twitcha, Twitchem będę mógł dużo dalej rzucić. Kurczę, no trzy brania puste, masakra. Jakiś pechowy dzień dzisiaj jest. No właśnie, pechowy dzień. Tak jak powiedziałem. Jeszcze mam naprawdę sporo czasu. Dziś jest najcieplejszy dzień jak do tej pory, dwadzieścia pięć stopni. Właśnie nie wiedziałem, jak te ryby zareagują, czy będą brały, czy w ogóle całkowicie przestaną brać. O! Jak widzieliście, pierwsza gleba zaliczona i mam nadzieję, że to po prostu będzie na szczęście. <laughs> I że w końcu zatnę jakąś rybę. I <laughs> Widzieliście to uderzenie? Widzieliście tą rybę? Słuchajcie, nie chcę, nie będę mówić, że to był kleń, bo po pierwsze to stoję tak blisko, że raczej to jest niemożliwe. A po drugie, że troszeczkę mi się wydawało, że to był szczupak. O Jezu, co nie znaczy, że nie podniósł mi ciśnienia. cztery zero dla ryb. No jestem ciekawy, bo jeżeli to był kleń, to było naprawdę potężne klenisko. No nie mam pojęcia, ale <laughs> bardzo mocne branie. Tak czy inaczej, cztery zero dla ryb. No kolejna ryba, która wzięła, ale się nie wcięła. Nie wiem, co to dzisiaj jest za dzień. No jak widać, ryby są aktywne, ale coś im nie odpowiada. To nie był szczupak. To był duży kleń, teraz go widziałem. Nie wiem, czy to był ten sam. Raczej wątpię w to, ale teraz to był na sto procent kleń, bo inny wobek trochę wyżej płynący i widziałem po prostu, jak ryba wyszła do niego. Ja pierniczę, pięć zero dla ryb, super.
Jeszcze rozumiem, gdybym łowił na jedną przynętę i te ryby by spadały. Może za małe kotwiczki, może za tępe kotwiczki. Ale naprawdę kombinuję cały czas z tymi woblerkami. Miałem ogólnie branie na trzy różne woblery. Już nie liczę na to, że jakoś super fajnie połowię. Nie liczę na kilka brań. Ani na jakąś fenomenalnie wielką rybę. Po prostu <laughs> chciałbym złowić jedną rybę. Teraz po prostu już jest walka o honor. <laughs> W końcu, w końcu ryba. Padła mi bateria podczas holu. Na szczęście udało się rybkę wyholować. Klenior taki, myślę, że też jakieś czterdzieści osiem, może nawet nie ma, zaraz go zmierzę. Zmienię sobie tylko kamerkę szybko. Jakaś fotka i, i rybka wraca do wody, bo jest naprawdę ciepło, żeby nic jej się nie stało. Nie jest to, słuchajcie, gigant, ale całkiem fajna rybka. Honor uratowany. Słuchajcie, honor jest uratowany. To jest naprawdę jedna z mniejszych, które tutaj pływały. Nawet nie będę go mierzył, nie ma pięćdziesięciu na pewno. Znacznie większe ryby tutaj widziałem. Dziwne, że ten w ogóle wziął, bo trochę zamieszania tu narobiłem. Fajny kleniorek. No i tak. Piękny kleniorek. Jest ryba. Ole idzie. Klenik. Widzę go z daleka. <laughs> Dobra, teraz go muszę podebrać. Ale fajnie. Pewnie się odepnie. Spadłeś? Na pewno spadł. Nie, jest. Jest kleniorek. Dobra, chodź tu niżej. Chodź tu niżej, robaku. No to ja cię nie wyjmę. Ten mniejszy. O, bez podbieraczka się uda. Jesteś. No z tym to sobie zdjęcie nie będziemy raczej robić. <laughs> Coś pięknego.
Już miałem wracać do samochodu, ale coś mnie tknęło, żeby jeszcze kawałeczek się udać dalej. Dobra, uciekaj. Słuchajcie, to może będzie mało skromne, ale to jest najmniejszy kleń, jakiego złowiłem. <laughs> A złowiłem aż cztery sztuki w swoim życiu. Dobra. Oj, kolejne brzydkie wypuszczenie, ale na pewno nic mu nie będzie. Słuchajcie, dotarłem do samochodu i naprawdę mam już dość. Może nie tyle łowienia, bo oczywiście łowiło się świetnie, ale mam dość chodzenia po tych krzakach. dziewięć godzin dzisiaj na nogach. No i tak jak widzieliście, pięć pustych brań, później dwie rybki wyjechały. Z jednej strony to jest pech, bo, bo miałem tyle tych pustych brań, ale z drugiej strony fart, że miałem tyle kontaktów z rybami, do tego dwie udało się wyjąć. Absolutnie nie mogę narzekać, ale nie mogę sobie wyobrazić, jak fajnie by było, gdyby wszystkie ryby były wyjęte. Lecę do domu odpoczywać. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym filmie.